5 grudnia 1942 roku.
Wieczorem w Théâtre des Ambassadeurs na Clotilde Mesnil, La Parisienne, Henri Becka i Nigdy nie chodź nago, Feydeau z Alice Coseya. Trzeba naprawdę podziwiać ilość wariantów, na jaką potrafili zdobyć się autorzy sceniczni francuscy, jeżeli chodzi o tak zwany trójkąt małżeński. Bo żeby ze zwykłego trójkąta stworzyć tyle trójkątnych figur, trzeba naprawdę pomysłowości. Clotilde Mesnil została wystawiona po raz pierwszy w 1885 roku i natychmiast uznano ją za utwór klasyczny. Niedługo potem przechodzi do komedii francuskiej. Wielka Réjane umacnia jej chwałę swoim talentem, grając Clotilde w vaudeville. Jednakże największy sukces zapewnił tej sztuce Antoine w swoim teatrze. W czasie całego wieczoru zastanawiałem się na próżno, co było w tym klasycznego i wskutek czego sztuka ta przeszła do żelaznego repertuaru sceny francuskiej. Clotilde Mesnil jest żoną starszego pana, który chce otrzymać jakieś wyższe stanowisko w administracji. W domu bywa przyjaciel męża, który dzięki tej przyjaźni jest także przyjacielem żony, mówiąc językiem przyjaznym. Clotilde jest sprytną samiczką, jak wszystkie kobiety głupie. A żeby umożliwić mężowi utrzymanie upragnionego stanowiska, co jednocześnie pomoże do ustalenia się, w znaczeniu sprawność, zaufanie, spokój, jednym słowem PKO w miłości, stosunków między nią i kochankiem. Clotilde puszcza się marginesowo z jakimś ustosunkowanym młodzieńcem. Mąż uzyskuje stanowisko, kochanek wraca do swojej roli, wszyscy są zadowoleni. To wszystko przez 3 akty. I żeby to chociaż było pikantne, jest płaskie. Cała intryga, jeżeli to w ogóle można tak nazwać, jest zupełnie mechaniczna. Czuć w tym konstrukcję, oczywiście nie pozbawioną precyzji, ale zupełnie bez nerwu. Clotilde jest skończonym typem paryskiej burżuła. Z zupełnym chłodem przeprowadza swój plan, zachowując wszystkie pozory dobrej żony i, co najważniejsze, wiernej kochanki. Bo w tej sztuce wysuwa się na pierwszy plan nie zdrada męża, lecz zdrada kochanka. Kochanek podany tu jest od pierwszego aktu jako zupełnie zrozumiała część domu Dumenilów. Konflikt to zdrada kochanka. Wszystko razem matematyka, zimna i bez omyłek, bez kropli już nie tylko uczucia, ale nawet zmysłów.
Nikt tu nikogo nie kocha, ani specjalnie pożąda. Wszystko jest dobrze załatwioną transakcją. Dla wszystkich pod przewodnictwem sprytnej Clotilde. Mąż utrzymuje upragnione stanowisko. Kochanek, chwilowo zdesperowany, że utracił nie tyle względy, co swoje wtorki i piątki, dla których już tak się przyzwyczaił, że nie umie sobie wyobrazić innego życia, odzyskuje swoją rolę i po chwilowej burzy widzi się znów posiadaczem swoich wtorków i piątków. A Clotilde? Dzięki stanowisku męża podniesie się o jeszcze jeden stopień wyżej w hierarchii towarzyskiej, mając szersze pole do popisu dla swojej dyplomacji, ogólnie szanowanej, a to najważniejsze, kobiety światowej. I tak w nieskończoność, aż do klimakterium, gdy na odmianę stanie się dewotką. Może jednak rzeczywiście to jest klasyczne, bo Clotilde jest klasyczna, jej spryt jest klasyczny, jej hipokryzja jest klasyczna, jej specyficzna inteligencja francuskiej samiczki jest klasyczna. Poza tym mąż jest klasyczny, kochanek, dla którego wtorek i piątek w karecie i w hotelu z Clotilde jest funkcją, też jest klasyczny. Wreszcie cała intryga jest klasyczna, nie mówiąc o języku naprawdę klasycznym.
Druga sztuka to bulwerowa jednoaktówka Feux z trochę późniejszych lat niż Clotilde. To już pełny 1900. Żona deputowanego przechadza się po mieszkaniu w nocnej koszuli, w wysokich bucikach i w kapeluszu. Dlaczego? Bo jest lipiec. W Paryżu upał i jest jej gorąco. W związku z tym szereg qui pro quo, zakończonych wizytą reportera, który zamiast napisać wywiad i reportaż o deputowanym, pisze reportaż oglądając z zainteresowaniem tyłek pani domu. I co powie na to Monsieur Clemenceau, mieszkający naprzeciwko? Ma to już więcej charakteru. Bulwarowa farsa, na której nasi dziadkowie przestępowali z nogi na nogę, lornetując wdzięki pod nocną koszulą. A że i upolowało się przy tym kawałek nóżki, więc była zabawa. Treść żadna. Tak się to przedstawia z punktu widzenia literackiego. Bo co innego wystawa. Théâtre des Ambassadeurs pod dyrekcją Alice Cossia jest obecnie najwykwintniejszym teatrem Paryża. Cossia jest świetną aktorką. Wystawa i jej gra uratowały pustkę tych dwóch sztuk do tego stopnia, że wychodzi się z teatru w stanie pewnego rodzaju olśnienia. Dekoracje i stroje projektował bardzo en vogue i rzeczywiście zdolny Dini Mont.
Z właściwym Francuzom wyczuciem tej epoki roztoczył na scenie cały przepych salonu secesyjnego w najlepszym i w najgorszym stylu. Wspaniałe, oryginalne meble secesyjne, bibeloty, tkaniny, kwiaty i palmy. Na tym przebogatym tle Alice Cosia, ubrana we wspaniałe suknie i kapelusze z tej epoki, obwieszona klejnotami z tych czasów, pochodzącymi z prywatnych zbiorów Boucherona. W całej wystawie wprost rozpusta. Gra Cosia bez zarzutu, klasyczna. To samo w tej jednoaktówce, w której na tle równie świetnych dekoracji potrafiła wydobyć wszystkie cechy tej beznadziejnej gęsi, chodzącej po domu w koszuli i usprawiedliwiającej się z całą perfidną naiwnością. Qu'il fait 35 degrés de latitude dans la sombre. 35 stopni szerokości geograficznej w cieniu. W teatrze pełno. Ludzie odwrócili się od modernizmu. Francja, jakby czując swój koniec, spogląda zachłannie wstecz. W te czasy, gdy była jeszcze czymś. Obydwie bzdury mają powodzenie. Jakiekolwiek pamiętniki, gdy tylko ukażą się w księgarniach, są natychmiast wykupione. Jeżeli dalej tak pójdzie, to po wojnie zapanuje moda sznurówek, krynolin, uwspółcześnionej pruderii i skromności i miłości romantycznej. Publiczność teatrów i innych miejsc rozrywki roi się teraz od nowobogackich, czyli paskarzy, jak się mówiło po pierwszej wojnie. Ludzie dorabiają się fortun na czarnym handlu i obnoszą swoje bogactwa gdzie mogą. Młodzi ludzie z długimi włosami i w długich marynarkach, tak zwani zazu, panie w wielkich kapeluszach lub fantastycznych turbanach. Wszystko nowe, błyszczące, lśniące. Paris de la Belle Époque.
6 grudnia 1942 roku. Słońce i ciepło. Zima zapowiada się lekka. Może to już ostatnia. Czekam z niecierpliwością na ten rok 1943, bo ciągle mi się wydaje, że skończy się to szaleństwo już w przyszłym roku. Są tacy, co mówią, że nie i pewnie mają rację. Zjedliśmy obiad wcześniej i na całe popołudnie pojechaliśmy na rowerach do Lasku Bulońskiego. W lasku dużo ludzi, dużo rowerów i dużo dzieci.
Słońce przygrzewało zupełnie nie po grudniowemu, a w całym powietrzu unosiła się mglista letniość. Przejechaliśmy nad stawem, potem koło Bagatelle i wjechaliśmy na Avenue de Neuilly, gdzie od razu na początku Basia wjechała w policjanta. Ale on zgrabnie uchwycił rower za kierownicę, jak byka za rogi. Podtrzymał go i nie pozwolił Basi wywrócić się. Po wzajemnej wymianie uśmiechów i dowcipów lepiej przejechać policjanta niż kogoś z przechodniów, bo nikt nie potrzebuje wzywać policji. Jestem od razu na miejscu wypadku, śmiał się policjant. Pojechaliśmy dalej. Wyobrażam sobie naszą glinę w takiej sytuacji. Jakże przyjemnie żyć w kraju, w którym policjant dowcipkuje, a na przedmieściach nie ma oprychów i agarów. W jakimś bistro koło Etoile napiliśmy się gorącego wina. Łuk triumfalny czerwienił się w promieniach zachodzącego słońca i rzucał długi cień na pola elizejskie, usiane różnokolorowymi plamkami przyczepek velotaxi, malowanych we wszystkich odcieniach. Z Etoile zjechaliśmy do Trocadero. Wieża Eiffla wyglądała jak kolorowa firanka rozpięta na błękitno-popielatym niebie. Trocadero brzydnie, zaniedbane od wybuchu wojny czernieje. Pozłótka na efektownych rzeźbach wyciera się, a brak wody w dolnych basenach zwiększa jeszcze bardziej wrażenie opuszczenia. Całość przypomina luksusową, ale zaniedbaną łazienkę. Od Trocadero dalej w dół ku Place Alma. Pomnik Mickiewicza. Z Alma nad Sekwaną. Lubię ten kawałek. Na lewo szklana i secesyjna góra Grand Palais. Na prawo Pont Alexandre III. Olbrzymie złote konie, a tam dalej śliczna perspektywa na Invalides. Wpadamy na Concorde. Wygląda w grudniowym półmroku jak nawa wielkiego kościoła. Ołtarz obelisku, dwie ściany ciemne i olbrzymie ministerstwa marynarki, a w głębi kolumny Madeleine. Sztywne i chłodne, jak rząd rur w organach. Cicho, po kociemu, prześlizgujemy się wzdłuż muru i ogrodzenia Tuileries, od których powiewa zapachem suchych liści. Louvre. Potem chwila jazdy w mroku jego murów i znowu secesyjna góra szkła. To La Samaritaine. Ale już dalej, na tle granatowego nieba, czernią się ostre zęby Conciergerie. W mroku giną wypukłości, wieje grozą i ciszą. Châtelet i Place de l'Hôtel de Ville. Na Sekwanie jak wielka tratwa płynie wyspa Świętego Ludwika. Na lewo kłębowisko uliczek dzielnicy Saint-Paul, tworzących czarne otwory w jednostajnym murze obdrapanych kamienic. Wejścia do krecich nor, do jednego z podziemi Paryża, gdzie hotele są brudne, mężczyźni nie chodzą, lecz krążą, a młode dziewczyny przypominają nadgniłe owoce.
Z dworca lyońskiego ze wszystkich wejść wylewa się czarna lawa tłumu. Dzieli się na poszczególne strumienie, jak we wgłębieniach wulkanu, i wcieka powoli w otwory metra lub w ulicę. Gdy zajeżdżamy przed dom, jest już ciemno. Przy wejściu zaglądamy do patronów. Madame Bessier ceruje zawzięcie bieliznę hotelową, naprawia i łata. Zapasy kończą się, a nowych prześcieradeł i ręczników nie ma skąd wziąć. Nie przydzielają. 8 grudnia 1942 roku. Uporczywe plotki o wiszącym w powietrzu porozumieniu rosyjsko-niemieckim. Staram się sobie wmówić, że to absurd, że to rosyjski szantaż wobec Anglików i Amerykanów, ale i tak nie daje mi to spokoju. Psuje krew, psuje cały dzień. 11 grudnia 1942 roku. Nic konkretnego. Rosyjska ofensywa rozwija się powoli, ale zdecydowanie. Brak szczegółów, bo ani jedni, ani drudzy nic nie mówią. Montgomery ciągle przegrupowuje się pod El Agheila, a we Francji przymusowy wyjazd na roboty do Niemiec pod hasłem: za trzech specjalistów jeden jeniec wojenny zwolniony. Laval i Pétain pracują pour la France jako dwaj najwięksi specjaliści. Za tych dwóch powinni by zwolnić co najmniej dwie pełne dywizje. Ceterum censeo Lavalum et Pétainum na żbienicy post bellum dindandi essent.
12 grudnia 1942 roku. Wieczorem w Théâtre de Châtelet na Ryszardzie III Szekspira z Dulin w roli głównej. Nie, przyrządzony naturalistycznie, wypadł ten Ryszard III jak przedstawienie amatorskie na jarmarku końskim w Kłaju. Dulin, podobno doskonały w skąpcu, przypominał mi go zanadto w Ryszardzie III. Ilość trupów zupełnie nowoczesna. Bez specjalnego licznika trudno zliczyć. Pomimo że przy każdym trupie wyjmowałem zapałkę z pudełka i wkładałem do kieszeni, nie mogłem połapać się w rachunku, szczególnie w ostatnim akcie. Legło na polu bitwy tylu statystów, przez których inni skakali z takim zapałem, wymachując mieczami, że należało wysypać całe pudełko za jednym zamachem i dokupić chyba drugie. A co teraz wcale nie jest tak łatwo. To też dramatyczny okrzyk króla: Królestwo za konia! Przeszedł bez echa i nie można było absolutnie uwierzyć w tę ofertę, wijąc się od śmiechu na widok statystów skaczących po dekoracjach jak małpy w zoo w Vincennes. Wreszcie króla zarżnęli i można było wyjść, co uczyniliśmy nie bez wielkiej przyjemności. Przyjemnością jest pójście do teatru, ale nieraz wyjście jest jeszcze większą.
13 grudnia 1942 roku. Nie czuję się zupełnie, że to już połowa grudnia. Sucho, słońce i ciepło jak w jesieni. Całe popołudnie na rowerach. 16 grudnia 1942 roku. Rommel znowu przegrał bitwę i cofa się spod El Agheila. Anglicy idą naprzód. Panuje znowu powszechny optymizm. Tymczasem to wszystko wcale nie jest takie proste. Wojnę jest o wiele łatwiej prowadzić, aniżeli ją skończyć. Do tego taką wojnę, w której sprzymierzeni patrzą sobie bardzo na palce. Niemcy przegrają ją na pewno, ale trudno sobie wyobrazić, aby Anglia, Ameryka i Rosja równocześnie ją wygrały. Z grona wygrywających musi się kogoś wyeliminować, bo w wojnie, tak samo jak w pokerze, naprawdę wygrać może tylko jeden. Jednoczesne zwycięstwo kilku jest początkiem nowej wojny, a to właśnie grozi obecnie. Pozostawienie Rosji w jej obecnej postaci i dopuszczenie jej do głosu po wojnie przez oddanie pod jej wpływy nas, krajów bałtyckich i Bałkanów, byłoby zalążkiem nowego konfliktu za 10, 15 lub 20 lat. Tę wojnę muszą wygrać wyłącznie Anglosasi. W przeciwnym wypadku cała ta wojna nie miałaby sensu i zakończenie jej postawiłoby Anglików i Amerykanów w obliczu tego samego, od czego zaczęli. Anglicy i Amerykanie powinni przeciągać całą zabawę. Waiting and seeing. Powinni dążyć do jak największego wyczerpania Niemiec i Rosji, aby zadać cios ostateczny i Rosję postawić przed szeregiem faktów dokonanych, których ta nie potrafiłaby obalić, będąc zanadto wyczerpaną. W tej chwili Rosjanie rozpoczęli coś na kształt monstry ofensywy. Ludzie cieszą się, ale nie rozumieją, że nie chodzi o to, aby Rosjanie pobili całkowicie Niemcy, lecz o to, aby je pobili do połowy.
17 grudnia 1942 rok. Mglisty, deszczowy dzień. Powietrze przesiąknięte wilgocią wydaje się płynem, w którym pływa się jak ryba w akwarium. Pod wieczór, jeżdżąc po lewym brzegu, wpadłem do jakiegoś bistra na szklankę rumu. Byłem u zbiegu ulic du Arbalet i Lumun i wszedłszy do środka, przypomniałem sobie, że tu gdzieś niedaleko był pensjonat Madame Vauquer.
Dzielnica ta do dziś dnia pozostała osobliwa. Jeden z tych mateczników paryskich, które jedynie Balzac potrafił tak opisać, że czuje się je na odległość. Tu mieszkał ojciec Goriot. Spojrzałem przez szybę. Mrok zapadał szybko i zdawał się wypełzać z rozkoszą z tych ciemnych uliczek, w których drzemie przez cały dzień. Szara, zimna godzina. Przy kontuarze stało kilku obywateli, wiodąc ożywioną dyskusję polityczną. W rogu, tuż przy ścianie, stała młoda i bardzo ładna dziewczyna. Jakaś okoliczna fille, mieszkająca pewnie niedaleko i rozgrzewająca się pomiędzy jedną i drugą tournée przed swoim hotelem. Wspaniałe nogi, świetnie zbudowana, rasowa. Zacząłem się jej przyglądać dosyć łakomie, popijając rum. Obywatele rozmawiali o tym, co może zrobić dzisiejszy citoyen przeciwko gwałtom okupacji. Rewolucja? Z gołymi rękami przeciwko samochodom pancernym? Przeciwko przenośnym blockhausom betonowym, przy pomocy których można pilnować każdego skrzyżowania ulicy? Non, c'est impossible, c'est fou. Człowiek jest patriotą, chciałby walczyć, ale nie ma jak. Musi siedzieć spokojnie i patrzeć. Dziewczyna dopijała wolno swoją kawę, słuchając z dziwnym uśmiechem. Nagle roześmiała się chrapliwie z głębi zniszczonych płuc. Ten śmiech z głębin mrocznego kąta zabrzmiał tak niesamowicie, że wszyscy zamilkli i spojrzeli w jej stronę. Podparła głowę na ręce i wygięła się bokiem. Wsparta łokciem na kontuarze, ślizgała się po nim w przód i wstecz, huśtając się całym ciałem, kołysząc biodrami, i śmiała się. A potem zaczęła mówić, głośno i jakoś pieszczotliwie, jak do dzieci. Co można zrobić? Każdy może coś zrobić. Ja mam syfilis i częstuję nim Niemców. Każdy wyjeżdża z Paryża z pamiątką. Je ne fais que ce qui part. Wczoraj zrobiłam już 16. I długi wybuch rzęźliwego śmiechu. Rzuciła franka na kontuar i wyszła, śmiejąc się. Jeszcze z czarnej ulicy było słychać jej śmiech. Zrobiło mi się naprawdę zimno.